Yeah, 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 yeah.
Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy program serii Stany. Zapraszam. Stan Wirginia Zachodnia powstał dwudziestego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Graniczy z Pensylwanią od północy, Ohio od zachodu, Kentucky od południa, Wirginią od południa i wschodu oraz z Maryland od wschodu i północy. Jego powierzchnia wynosi około sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów kwadratowych i zamieszkuje go około dwa miliony obywateli. Określany jest mianem stanu górskiego. Mottem jest fraza Montani semper liberi. Można to przetłumaczyć na zdobywcy gór są zawsze wolni. Historia stanu rozpoczyna się przybyciem w tysiąc siedemset szesnastym roku Aleksandra Spotswooda, który zdobył tę ziemię dla Wielkiej Brytanii. W tysiąc siedemset trzydziestym roku na te tereny przybyli pierwsi osadnicy. dwudziestego piątego czerwca tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku na skutek podpisania Konstytucji U S A Wirginia stała się odrębnym stanem. I tu historię kolejnego stanu Wirginia mamy odhaczoną, ale Wirginia Zachodnia oderwała się od Wirginii, po czym dołączyła do Konfederacji. dwudziestego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku jednak wróciła do U S A i stała się trzydziestym piątym stanem. Stan składa się z pięćdziesięciu pięciu hrabstw. Stolicą jest miasto Charleston, a gubernatorem jest siedemdziesięciodwuletni republikanin Jim Justice. Do pięciu największych miast należą Charleston, Huntington, Morgantown, Parkersburg i Wheeling. Dominują biali nielatynosi, a pod względem religii protestanci. Gospodarka stanu opiera się na przemyśle wydobywczym, turystyce oraz na alternatywnych źródłach energii. Do pięciu największych pracodawców należą W V U Medicine, Walmart, C A M C, Health System, Mountain Health Network oraz Kroger. Do stanowych uczelni należą między innymi Bethany College, Concord University, Marshall University, Appalachian Bible College oraz Glenville State University. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Za chwilę będzie opinia polityczna.
Yeah, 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 yeah.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.